Supposedly, this is where the ships went under.
O, nowa miejscowa do szabrowania. Morela i cytrynę trzeba zebrać. Ja muszę takie rzeczy też pozbierać, bo on fajny złom przynosi do chaty. Co my tu mamy? Pewnie nic, nie? Wyblakłe zdjęcie. O, gogle. Spoko. Czy tu już lata jakiś bot? Ten dźwięk jest zazwyczaj dziwnie przerażający. Grzechotnik tym razem dostałem. Z darmowego. Nie, to nie był żaden bot. Jakoś dziwnie cicho. Przeszukaj. Dobra. O, moje ulubione miejscówy. Na pewno tu nikogo nie będzie. W tej lokacji jeszcze nie byłem. Teraz się przekonamy, jak jest. Termostat. Fajny ten, to jest chyba do ulepszenia broni, nie? Do wytworzenia kolejnych, okej, dobra. No to musimy teraz przetrwać, nie ma opcji, że nie. O! Sforsuj. Kroki? Albo mi się wydawało.
Kurwa. W mózgu mi się miesza już chyba. Ale wydawało mi się, że słyszę kroki, nie? Spadasz na rajd? Powodzonka. Obyśmy się nie spotkali, chociaż... Znaczy, no, obyśmy się nie spotkali, bo ja strzelam do ludzi. A pewnie i tak bym zginął. Do czego to jest? Okej. Aj, ciężka amunicja, przydatna rzecz. Dobra. Na razie spokojnie, tak w sumie. Całe szczęście. O! Części elektryczne zaawansowane. Nie no, ogniwo zasilające ARC. Dobra, idziemy w stronę windy. Bo jestem zapchany.
Siema, Mafiu. Czy widziałem info o New Worldzie? Widziałem. To jest dokładnie to, o czym kiedyś tam rozmawialiśmy. Że oni cały koncept, który był zajebisty, wyrzucili do śmieci i ostatecznie realnie wyrzucili go do śmieci. Fenomenalna decyzja. No ale to już jest raczej kwestia tego, że zarządza tym Amazon i niestety oni liczą na chyba większe zyski. Ale no, taka sama sytuacja jest była jakaś taka mobilka, która naśladowała, wśród dzieci było popularne Brawl Stars i to była gra, która była podobna i to chyba byli twórcy Clash Royale'a czy coś takiego i oni też ją skasowali, bo przynosiła zysk na poziomie 250 tysięcy dolarów miesięcznie, tygodniowo, a nie kilka milionów, nie? Więc ją skasowali. Deweloperzy pisali przy ostatnim DLC, zaczęli dobrze ze sobą współpracować i się dogadywać. <laughs> No. No niestety. Amazon zazwyczaj ma taką politykę, że wypierdala coś do śmieci i tyle, nie? Tak samo było przecież z tymi miejscami, co oni pakowali paczki, że gdzie jak gdzieś nie szło, albo szło gorzej, no to po prostu zamykali i zwalniali ludzi i wyjebane. Tak jest w tym przypadku. Dokładnie ta sama sytuacja. Nie wiem, co wyrzucić. W sumie nie mam co. Może chemikalia wyrzucę. No, na chwilę mogłem. Gra po wyjściu ostatnie DLC z 10 tysięcy graczy miała 50 i zaczęła zarabiać 200%. No, inwestycje w AI to teraz jest rzecz ważniejsza niż te grosze, które zarabia na siebie jakaś randomowa gierka, nie? Dla nich to są totalne grosze i wolą zainwestować w coś, co może być dla nich przyszłościowe. Zrozumiałe, korporacyjnie, zrozumiałe, ale naprawdę szkoda produktu, bo znaczy szkoda było produktu w momencie, w którym on wyszedł. On powinien być już dawno temu szlifowany i powinien o niego dbać w chuj, a był strasznie zaniedbany ten New World i to, że oni sobie wypuścili teraz DLC i zaczęli się dogadywać, to nie zmienia faktu, że zesrali się na samym początku I że już od dawna ta gra powinna być w lepszym stanie niż była do tej pory. Naprawdę, bo ta gra miała gigantyczny potencjał i wyglądała naprawdę dobrze i mechanicznie też zajebiście to wyglądało. Działało, co najważniejsze, ale było puste i nikt z tym nic nie robił. I nagle się obudzili. Ile lat po premierze? Z 2-3 lata? Jest zielone światło na zakup, kilka studiów jest zainteresowanych kupnem. No pewnie jacyś Chińczycy to kupią. Wpierdolą milion MTX-ów i po pół roku znowu to upadnie. Oby nie. Jakby ktoś to kupił rzeczywiście, to chciałby zrobić konkurencję na rynku MMO. No to spoko, nie? Ale szczerze zaczynam wątpić w takie scenariusze. Dobra, ja chyba stąd spierdalam po prostu. Mam fajne rzeczy przy sobie.
Security. Your call is received. Checking. Okay. Stand by for elevator.
Właśnie chcę to kupić jakiejś indie company. Developer New World powiedział, że koszt to 30 milionów dolarów. Czy tacy ludzie od indyków w ogóle są w stanie pokryć takie koszta? W ogóle to jest bardzo mała cena jak za MMOsa, nie?
Stand by for hatch. Initiated. Stand by.
Naprawdę.
Hatch open. Terminal online. Proceed to Speranza.
Tak mi się wydaje przynajmniej, nie? Że to jest mało. Co myślę o ARC? Bardzo przyjemna jest ta gra. Naprawdę, bardzo przyjemna. Ja się nie czuję komfortowo grając w nią. Jestem turbo zestresowany. Ale chyba o to w tym chodziło, nie? Jeszcze wiele muszę się nauczyć. Mała śmiali się ludzie, że trzeba liczyć jakiś szejk z Arabii grał w New World i kupi, bo będzie mu szkoda postaci. <laughs> No. Ale patrząc na cenę, to nawet nie musi być szejk nagle, nie? Może być jakiś random. Fajnie działa to w drużynie? To na pewno, no. Na pewno czujesz się o wiele bezpieczniej. Muszę się na pewno pozbyć trochę rzeczy, ale fajnie by było też... O, mogę w końcu zbudować coś.
Zagrałem jeszcze w playtesty Pioniera, czyli nie wiem, czy to jest chyba rosyjskie. Rosyjski odpowiednik Stalkera, tylko że to miał być taki nie, że extraction shooter jak to, ale tam też miały być jakieś misje. Wygląda to jak gra z 2010 roku i działa jak gówno, więc odinstalowałem po godzinie, jest nudna. Ale gdy wychodziły zwiastuny tego i gdzieś tam zasłyszałem, że takie coś ma powstać, to mówię, ej, fajne, może być ciekawe. A się okazało, że straszne gówno. Grzechotnika znowu dostałem. Dawaj mięsko jakieś. Ja chcę cytrynę, a nie wiem skąd je brać. Ej, nie chcę tego nieść, zostaw to. Dobra.
Nie, Aion 2 będzie mieć bazę graczy w Azji, gra nigdy nie upadnie, a w Europie będą grały ludzie, co będą mówić, że to nie pay to win, bo ja nigdy nic nie kupiłem XD.
A. Ty rzeczywiście, no. Przecież Azjaci uwielbiają wydawać pieniądze w grach. Zapomniałem o tym, że to są hazardziści. A w ogóle brzydka tekstura, o co chodzi? Co tu się wydarzyło z tym krzakiem? To fakt, no. Azjaci zobaczą cycatę kobiety, anime, troszeczkę bardziej, taką stylistykę na przykład. I że można do niej kupić strój króliczka za 500 zł, to dla nich to będzie nic, nie? Po co mi chleb, po co mi jedzenie, znaczy po co mi ryż? Mogę mieć cycatą króliczkową dziewczynę w gierce. No ale na tym w sumie też polega nawet taki rynek mobilny, nie? Że totalnie, totalnie w taki sposób działa. Wyobraź sobie, że w WoW możesz pod koniec Mythika przyłożyć karty, ulepszyć loot. No i wiesz, że ludzie by na przykład powiedzieli, że to spoko opcja, że nie musisz tego robić, ale jak na przykład masz pieniądze i chciałbyś lepszy loot, to spoko przecież. Nikt ci nie każe tego robić, tak? Gnoju. Zawsze, zawsze jest ta sama gadka z ludźmi. Nikt by nie zauważył, że to jest problem. Znaczy, nikt. Część ludzi by zauważyła, ale oni by byli najczęściej gnojeni za to, że widzą problem w problemie, a nie dostosowują się do tego, że ktoś to stworzył i to jest przecież fajne. Coś jest tutaj dużego chyba, co?
Tak brzmiało przynajmniej. Jakaś maszyna krocząca. Nie czuję się komfortowo. <laughs> Dziś, jakby dali cenę 10 dolarów, to ludzie by pisali, co to jest dla nich 10 dolarów dzisiaj. No nie, no tak. Im niższa cena, tym bardziej wykluczasz to, że jest to pay to win. Dolar za ulepszenie golda, za wykonanie questa? 100% więcej golda za dolara? No przecież to jest nic. Przecież szkoda ci te... Co ty, ile ty zarabiasz? Przecież to jest nic. To nie jest pay to win. Nie musisz przecież tego robić, możesz grindować dalej. A ja wydam dolara, bo chcę wspierać moich ulubionych twórców i chuj. <laughs> Jakie kupowanie progresji? A właśnie, bo to jest też... Co jest? To Fellowship na przykład oferuje to, że nie masz levelowania. I to jest mój w ogóle wielki zarzut do tego. Bo w momencie, w którym wybierasz sobie postać jak w LoLu jakimś albo w Docie, to masz tam jakieś perki. Drzewko talentów w sumie wygląda jak w Mists of Pandarii. I to jest jedyna twoja progresja. I mi tak bardzo czegoś brakuje w tej grze i to jest właśnie system jakiegokolwiek progresu tej postaci, bo itemy spoko. Fajnie, że się progresuje itemami, jak na przykład w hack and slashach, ale w hack and slashach też masz tą opcję, że levelując dostajesz troszeczkę wzmocnienia tej postaci. Same perki, to ta gra się przez to robi nudna, nużąca. Nie ma nic ciekawego, nie? I to jest takie, to jest właśnie to, dlaczego ja zawsze uważałem, że w MMO-sach bardzo ważny jest system progresji poprzez levelowanie, że jest to najważniejsza rzecz, którą mamy w MMO-sach. I właśnie przez wzgląd tego, że nie ma tego w Fellowship, widzę, że mam trochę racji w tym, nie? Że możesz grać za darmo, gra i tak jest dopiero od max levela, no. Ja na przykład po wbiciu max levela w takim WoWie, to czuję, że nie robię nic już za bardzo. Ja nie lubię tego momentu. I wiadomo, że jest mnóstwo kontentu, który możesz sobie porobić, ale ja już tego nie czuję tak bardzo. I w tym Fellowship tak mam, że gram sobie w gierkę, ale gówno z tego mam.
No i nudy, nie? Bijesz trash moby, ani gold ci nie wypadnie, ani żaden itemek, nic. Po prostu je bijesz, żeby je bić. Gra w WoWie się zaczyna na endgame? Tak, no. Nie rozumiem graczy, którzy płaczą na pay to win, to wspieranie twórców. Ty, co jest? Dużo jakiś...
Don't shoot!
Też powiem. Czy oni otwierają windu? Windu? O kurwa. Chyba się nie dogadali koledzy, co? Ty, ja nie mogę już zbierać za bardzo. Czekaj. O chuj. Nie, no, gracze Metina... To był pik mojej twórczości na Twitchu. Tęsknię za tymi czasami, szczerze powiedziawszy. No ale życie się pozmieniało. A to był taki kontentowy, taka żyła, z której nie wycisnąłem za dużo niestety. Skurwysyn. I teraz nie wiem, czy bym go zostawił przy życiu. Jak go będę chciał zostawić przy życiu, on mnie odjebie, nie? A on też chce wrócić.
Don't shoot! Don't shoot!
O, powiedział alright.
Hey, the elevator is up. Let me just check the hatch.
Don't shoot!
Stand by. Hatch open. You're clear to return to Speranza.
Zajebiście, miło.
Thanks.
Kurwa, pierwszy miły człowiek się trafił. Metin 2 jest jak Diablo. Przecież zagraj w Diablo to te same gry, to było zajebiste. A dlaczego tak uważasz, widzu? I wyszedł z czatu i chuj. <laughs> Kurwa, najlepsze czasy. Hardcore w Wowiku.